Ojej. No! Dzień dobry.
A przed Państwem mój szef, Adam Szantura, który przejmie tutaj kontrolę. Siadamy na razie!
Nauczymy was jednej piosenki, dobra? To tylko czekamy, aż płyta będzie gotowa, ja zaraz to wypuszczę. Muzyka. I wstają wszyscy! I jedziemy! Rączki w górę!
I życie na wirażu.
Ej, tam z tyłu, dawajcie rączki do góry! Super. Posłuchajcie mnie uważnie. Teraz bez udziału żużlowców zrobimy wyścig. Pamiętajcie, szaliki, flagi, okulary słoneczne, telefony komórkowe, portfele, buty, wszystko leci w górę od czasu do czasu. Żartowałem oczywiście. Ale tak jak zawsze na meczu jest. Ja widziałem, jak to wygląda, mecz wygląda nieźle. No to tak, ja opowiadam, co się dzieje, a wy spróbujecie mi to pokazać, tak? Dobra, wyjeżdżają teraz, tak? 2 minuty do startu zostały. Dobra, słuchajcie, szykują się tam, sprawdzają kolejny. Zaraz będzie start, wszyscy w napięciu. Tak, uwaga! Taśma idzie w górę, ruszyli! Dobra, są tam, gdzie media mają, podjeżdżają pod lipecką trybunę. Dobra, jadą, jadą! I Falubaz wygrał wyścig, wygrał! Jedyna zmiana jest taka, że jak już wstaniemy, to błagam, nikt nie siada, tak? Zakończył się wyścig, wszyscy tam się wykrzyczeli, że Falubaz wygrał i stoimy, dobra? I zajmujemy się sobą. A wtedy pada dialog. Jeszcze raz jedziemy.
To co, Adasiu, jaka decyzja? Że po tym robimy park, czy jak?
Ja bym robił park maszyn.
Panie trenerze, jak w takich warunkach przygotować się do tak ważnego spotkania jak w niedzielę ze Stalą Gorzów?
No, warunki są jakie są. No, pogoda przypadała nam psikusa i tak to wygląda. No, szykujemy, to Romyś robi to, co może od rana, już 4:20 był tutaj na nogach na stadionie. Szykujemy i mam nadzieję, że dzisiaj ten trening przeprowadzimy i będzie wszystko ok.
TVN dzisiaj chce, aby to wyglądało tak jak w niedzielnym meczu, czyli para gorzowska, para zielonogórska. Jak to będzie wyglądało przy wyjściu ze startu? Będą to zawodnicy jako nasi rywale? Będą w innych plastonach jeździć? Jak to będzie wyglądać?
No, są tam kewlary z Gorzowa przywiezione i są Szewczykowskiego, Zmarzlika i Cyrana. No to nie sposób, żeby Walasek z nim przegrał.
Robimy teraz scenę w Parku Marzeń, gdzie wy nie jesteście potrzebni.
Dziękujemy. Jeszcze ja bym.
Panie Tomaszu, udało się przyjechać do Zielonej Góry, ekipa TVN-u jest tutaj z nami. Proszę powiedzieć, jak to będzie wyglądało od strony technicznej tutaj nagrywanie tego odcinka, to praktycznie trzech odcinków.
No to już trwa, bo przecież jesteśmy tutaj trzeci dzień, prawda? Najpierw kręciliśmy w mieście takie sceny, które dotyczą jakby całej fabularnej części i tego, co się dzieje między Patrykiem a Martą, czyli między synem i jego żoną. Natomiast teraz będziemy kręcić mecz derbowy. Dzisiaj akurat będzie część wyścigu zainscenizowana, bo przecież nie można wszystkiego kręcić na prawdziwym meczu, ale jutro będziemy też fragmenty prawdziwego meczu kręcić. No dzisiaj tłumnie przybyli mieszkańcy Zielonej, żeby pomóc nam wystąpić jako publiczność i bardzo się z tego cieszymy. Będą też ustawiane wyścigi.
Wszyscy zajmują swoje krzesełka, bardzo proszę. Panowie i panie, którzy schodzili po schodach, zachowujemy to.
Marcin, włącz radio i słuchajcie, pokażcie pozycję do rozmowy, panowie. I koncentracja.
Jest około 40 osób, maksymalnie ograniczona ekipa do możliwości zrobienia tego wszystkiego. Jeśli chodzi o logistykę, to ponieważ, tak jak mówiłam, robiliśmy w Pułtusku z powodów budżetowych, teraz to wszystko się opiera na dobrej tutaj woli, nie wiem, społeczeństwa, czyli statystów, którzy przyszli z własnej woli, pomocy prezydenta i pomocy prezesa klubu, bo też jakby ci wszyscy zawodnicy, to wszyscy to robimy ku chwale Falubazu i Zielonej Góry.